Witam, ty wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest kolejny odcinek Deathcrafta. Yy, moda na Left four Dead dwa. Jak zwykle jestem Creeperem. I...
No, ej.
No i jedziemy dalej. To, tym razem wezmę z S M G. Niestety musiałem jeszcze raz włączyć grę, dlatego nie mam swojego miecza kochanego. No nic, więc lecimy i robię to, co zawsze chciałem zrobić, czyli nie wpaść do lawy i pozabijać zombiaki z Uzika. Za S M G.
Jo.
Jej, ale Creepero!
Co? Ja to robię w starym stylu.
Masz mój miecz. Masz mój miecz.
No.
Aaaa!
Kradłem ci.
Kurde, tego brakuje w Minecrafcie.
Bierz Mołotowa.
No.
Zrobimy to kombo, jak będzie krucho.
A no. Dobra, jedziemy, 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 kurwa. Jest poziom, poziom zaawansowany, jak wtedy. Tak, jak wtedy.
Tak, pewnie.
Mm. O, fuck, creeper. O! Dostałeś?
No pewnie.
No to rzucamy? Rzucamy. Ja rzucam mołotowa, bo ich tu dużo. Jarajcie się, zombiaczki! A ja tu wezmę sobie do skrzy-, skrzynki pipe bomb. Dobra.
Co? Jest tu coś?
No, już zabrałem. Już tam nic nie ma.
O, diament jest, ej.
O.
<laughs>
Dobra, idziemy chyba. Jedziemy z koksem. Mamy safe room tutaj. Napierdzielać!
Pępcyk, pępcyk, bumcyk, bumcyk.
Ale zawsze to chciałem zrobić. Zawsze tak chciałem, kurde, w Minecrafta grać. Jep! Napierdzielać! Kurde. Du, du, du. Lecimy. Mamy kill off tutaj. A co tam? Kill off, fajna sprawa. Będziemy z kill offa napierdzielać. Wow! Zabiłem tego. Wow.
Ty, patrz, portal do Eteru.
Gdzie?
Tam.
O fuck! Boomer! Znaczy creeper. A. Mam przejebane. Ty, tam na górze jest rzeczywiście.
No.
Ty, nie widziałem go. Jest tam. <laughs>
Ciekawe, ciekawe ile osób po oglądnięciu tego będzie próbowało robić ten portal.
No. Ether to jest taki moc, jakby ktoś nie wiedział.
Eee, wycofany jeszcze, także. O, fuck.
O, fuck.
Tam była witch. Yeah.
Kurra, zabijaj, zabijaj, wal, walić, walić do kury. Walić, kurwa. Napierdalać, kurwa. O, żyję. O, fuck. Żyję. Żyję.
Uuu. Ale ona się mnie przestraszyła, wiesz o tym.
Żyję. Wiem, ty jesteś okropny.
Eee, hat, nie, hat to nie tylko nie. Amunicja. Robimy teraz T N T. No Klopero już wszystko zajemał ze skrzynki, no.
The Dynamite robimy.
Fuck. Za szybko, Klopero, bierzesz wszystko. Nie zdążę pokazać to ludziom.
No to już, kładź to szybko, zanim przyjdą.
Łap! Łap! T N T robimy. Robimy. Kładziemy redstone, dźwignia i ciągniemy za dźwignię. Jep! O kurde, nadchodzą! Nadchodzą! Um.
I boom.
Czemu te mody tak? Jezu. Walnę drugą.
Boomer.
Creeper. O, jest tu. Wow. A! A! Latające zombiaki, kurde. Kocham to.
Flying zombies.
O, Uzik.
Zombies.
Uzik z tym, z y, tłumikiem. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć Uzik z kilofem. Dziwne to. Dobra.
Za dużo Minecrafta. Za dużo.
Za dużo z Minecrafta. Nie, nie, nie gadaj. Ty jeszcze mam dźwignię w ekwipunku, kurde.
Watch where you shooting.
Napierdzielać. Skrzynka, apteczka.
Co my tu mamy?
Masz apteczkę za... za... Ej, stój na mnie. Ej, czekaj, Klapero.
Co?
Czekaj na mnie.
Blak.
Klapero, jesteś tam sam.
No wiem. <laughs> Boję się.
Nie, nie biegnij tak. Ty, gdzie ty pobiegłeś? Ej, Klopero!
Jestem jak ninja. Nie znajdziesz mnie.
No kurde, stój, bo... Tu jest. Kurde. Wow. Wow, z tyłu są. Z tyłu są. Napie- o, złoto kopiemy.
U, diamenty.
Czekaj, muszę wykopać złoto. A.
Ej, diamenty tu są.
Słyszę witcha znowu, kurę.
Ej, diamenty. Patrzcie.
Kopiemy. Nie, nie, no jak. Kurde. Fajnie by było takie światło, żeby było, nie? W Minecrafcie. Nie wiem.
E, Sonic Ether Unbelievable Shaders.
Ja już to miałem.
No.
Pokazywałem ze shadera. Mm.
Genialne.
A no. Wow, ej, czekaj znowu, Klopero. Ja ci nie mogę uratować, bo biegłeś. O!
Zabili go.
O, I'm dead.
Zabili go. Widzicie? Tak się kończy bieganie, kurde. Na chama. Tak się kończy, ludzie. Tak się kończy. Zabili go. I teraz zostałem sam z botami.
Looks like people went this way.
Łopata.
Waterworks.
Ło, bronie. Snajpera M szesnaście i pompa. Dobra, bierzemy M szesnaście, pompę. Pompka jest fajna.
Oglądam cię z eteru.
O, e, tak. Tworzymy. Woda! <laughs> Woda płynie. Ale fajnie. Jej, mamy obsydian. Nadchodzą? Oj, niedobrze.
No idziesz, idziesz.
Czekaj, bo nadchodzą. Muszę spokojnie. Nie mogę szarżować jak klopero, bo zginę.
A trzeba, trzeba na hura iść.
A hurra, i tak się kończy.
Tak jest najlepiej.
Jarajcie się, zombiaczki. Zobaczcie ten... Czujecie to?
Uuu, siema.
Zapach spalenizny, kurde. Wow! Ale to... O kurwa! O kur... Nie! Fuck! Jaki jest... To było... To był refleks osu... Osu... Osuwicza. <laughs> Ja pierdzielę. Reloading! E, e, <gasps> diamenty, kopiemy. No. A, a, nie, nawet. Co za szkoda. O fuck, znowu kwasem mi tutaj. Ja pierdzielę. Wow.
Kwas, kwas wszędzie.
Zobaczcie, kurde, jak wichu tępi zombiaki. Tak się tępi, a nie... O Jezu.
Uuu.
Gdzie moje boty są, kurde?
Hahaha, przy mnie.
Jak przy tobie? Ten żyje znowu, ja. Ej.
Z martwych wstałem.
Chodź tu, kur. Nie zostawiaj mnie tak. No za chwilę wichu skończy życie. Coś czy nie? O, przyszedł. No jak miło. Amunicja. O, fuck! Strzeliłem mu prosto w pysk. Nic nie widzę. Znowu. Pach, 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 pach. O, patrzcie. Wichu, nie wpadnij do lawy. Wichu, nie wpadnij do lawy. Nie wpadnij do tej lawy. O, patrzcie, w złoto. O, ty, może coś będzie? Nie. Chyba nie. Nawet pajęczyna spowalnia, fajnie.
Almost there.
Mm.
All right.
A jednak! Zajebał mi. Znaczy, zabrał.
<laughs> Masz pilsy.
Mm, gdzie? Tu są. O.
Might need these.
Co ty ze snajperką latasz?
No. Ja, jam jest...
Na, tak, na w jaskiniach ze snajperką.
Jam jest, ja, jam jest snajper.
Jej, koniec!
Jaki koniec?
No, <laughs> że muszę się wyleczyć. Tak więc to będzie koniec części drugiej. Nie, nie drugiej mapy.
Za, za tydzień część trzecia.
<laughs> Za tydzień. Tak więc, no, tak więc komentujcie, subskrybujcie, zamykamy to. Tak więc komentujcie, zobaczcie, ile zabił Wichu. Wichu zabił dwieście dziewięćdziesiąt.
Bo ja zginąłem, ja zginąłem.
No była twoja wina. A Wichu zabił dwieście dziewięćdziesiąt. Ty. Tak. Tak więc kończymy ten odcinek. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie.
Cześć.